Cześć, witajcie, z tej strony Creeper dwa osiem osiem pięć. Jak pamiętacie, obiecałem wam, że w drugiej części, w drugim odcinku unboxingu od y, Anonim Black zero dwa otworzymy sobie pakę X X L. Więc y, proszę bardzo, tu mamy pakę X X L. Nie wiem, co tam się znajduje, coś miękkiego, może coś tu prześwituje, niestety nie. Mam nożyczki, ponieważ y, to chyba będzie ciężko rozciąć rękoma. Więc na wszelki wypadek je wziąłem. Proszę bardzo, ciach, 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 ciach i ciach. Proszę bardzo, jak pamiętacie chyba, nie wiem, czy zapamiętaliście test szalonego kolekcjonera z ciach, ciach, ciach. Wiecie, paczka kart. Y, to jest, nie jest stary odcinek, też nowy, y, więc ja bym chętnie tak zrobił, ale nie chcę, ponieważ, y, zobaczcie, pewno chciałabym przeciąć, ale nie chcę, ponieważ jeśli to jest dobra zawartość, może mi się przydać, więc dobrze. No to co, może zaczniemy otwierać. Czekajcie, ja to u mnie rozetnę. Wszystkie tu taśmy rozetnę. To można sobie... Kurde. Patrzcie, co się stało. No, coś tam już prześwituje, ale nadal nie wiem, co to jest. Czekajcie, teraz z drugiej strony. Dobra, tą tasiemkę sobie weźmiemy na bok. Czekajcie. Ja mogę tak zrobić. O, tak, dobrze. Żeby mi się ręce nie kleiły. Dobrze. Chyba już wiem, co to będzie, chociaż nie. Chyba jeszcze nie, nie ta myśl. Coś chyba lepszego. Zaraz się okaże. Papierki wyrzucamy. O, to się karteczka skleiła. Musimy to jakoś... Czekajcie, jakoś to odkleić. Czekajcie, teraz to zrobię niestety bez pokazywania. Muszę to odkleić. Dobra. Dobra, teraz tu obetniemy. Jeszcze tu mamy jedno. A jeszcze to odpakowywanie naprawdę długo trwa. Dobra. Teraz. Dobra, tam te nalepki zostawmy. Teraz zrobimy rozciąć tutaj troszeczkę, bo nadal jest zaklejone. Więc ja tutaj tak rozetnę. Oj, przykleiło się do nożyczek. Ja pierdykam. Ten rozpakowanie troszkę jednak zajmie. Ostrożnie, żeby nie uszkodzić zawartości. A zawartość może być cudem, które pewno mi się przyda.
Aż trzy minuty, a ja jeszcze tego nie rozpakowałem. Dobra. Ale to się wszystko klei. Dobra. Rozetnę tutaj. Uwaga. O Jezu, nadal nie wiem, co to jest. Dobrze. Uwaga, zaczynamy otwieranie. I tak, jest to album Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Dosłownie pusty. Dobrze, ja wezmę te wszystkie śmieci. Zgniotę. Fajny prezent, Anonim. Anonim Black oczywiście. Dobrze, zobaczmy. Pusty album, przejrzałem go, zobaczmy jeszcze raz. Pusty, wszędzie pusto. Ten album naprawdę może mi się przydać. Jest to album z Update. Troszkę tu się zakurzyło. Tak, jest to album z Update Edition. No, tył klasyczny, środek. Co jest mamy w środku? Tak, mamy w środku nowe saszetki. Tutaj te nowe saszetki z roku dwa tysiące trzynastego, dwunastego, przepraszam, nowe saszetki. Arturo Vidal, ogólne karty. Moim zdaniem te karty teraz w tej edycji dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście są lepiej wykonane. Tu mamy checklistę w powiększeniu. Tak, checklista w, po w powiększeniu. Borussia, Bayern, no. Manchester, ale poczekaj, a, bo to jest z update, no tak. Tu mogę sobie powkładać ogólnie, no już drugi mój album. Tutaj mogę sobie powkładać karty na przykład z... Na przykład z tych, jak to się nazywa? Z tych kart, które dał mi właśnie Anonim. Dobrze, czyli to jest wszystko na ten odcinek. Fajny, solidny album. No już mój drogi, ten album może się naprawdę do czegoś przydać. Tam większość była tych kart właśnie nie, takich nie moich, od właśnie od naszego Anonima, więc dzięki Anonim za fajny album. Yy, jesteś spoko. Jak coś, to zapraszam się na Skype'a. Skype jest podany w opisie, więc ja cię zapraszam. Trzymaj się. Dobra, no i co? Trzymajcie się i cześć.